Film, jak jesteśmy pod mostem. Jest ze mną debil i kisiel.
<laughs> Wypraszam sobie.
I gdzie jesteśmy, opowiedzcie telewidzom.
Nad Bugiem.
Szachmat.
Niedaleko Boga.
Co z tego? Jesteśmy na windzie, która obsługuje, kurwa, ludzi do 125 kilo.
No, to jest tylko winda.
A kisiel waży 350.
Spójrzcie, winda i ona tam jeździ po tym. Tam aż daleko. Na drugi koniec Boga.
Na drugi koniec Boga.
Dobra, chodźmy.
Bogu! Kurwa. Włączyłem telefon. Super. <laughs>
Super.
Myślałam, że zrobię zdjęcie, ale...
No to zrób. Kamerę mam włączoną cały czas.
A bo to kamerujesz?
Tak?
Twoje odkrycia.
0 0.
7.
Dobra, chodź, chodź. Jeszcze to pokręcę, tak wiesz, na do widzenia.
A tu ja
O!
Mało to się nie udusiłem. Ej, weź to z kamery to, patrz. Że tylko do 125 kilo.
125 kilo. A tu kisiel 200 kilo.
Udźwig max 125 kg.
Dobra, spadaj. Idź stąd.
No idę już, wypierdalam.
Grubasie.
Spierdolę się na ryj, kurwa, jak się tu pierwszy.
<laughs> Kurwa.
Nie! <laughs> Za wysoko!
No
Jak ty to sobie wyobrażasz?
Fuck.
dobra, pas.
Dobra, kisiel idzie pierwszy.
Ale nie masz przecież bungee.
Na hardcora.
<laughs> Na hardcora bez liny.
Jeb.
Bo.
A!
No, jeszcze było.
Da się, da się.
Kisiel, ty mój bohaterze.
Zaraz będę krótki.
Dobra, teraz masz to i kręć mnie.